No, no, no. Ale ich tu nastawiali. Kojarzycie z poprzedniego przeglądu? Dobra, idziemy. 159 zł, dziewczyny. Ale bym to mierzyła. Ale dzisiaj może nie, wiecie, bo mam i kurtkę, i bluzę. Ale co? Dostaw se babo, no ba. Gdzie to jest lusterko? Szukam lusterka, szukamy lusterka, szukamy lusterka. Jest takie wąziutkie, malutkie, ale wystarczy, babo, wystarczy. Czekajcie chwilę. Siema. Widać mnie? Widać, babo, widać. Już sekundka. Tutaj z tyłu za mną są płaszczyki, więc nie odejdę, ale może coś będzie widać. O, patrzcie, fajna ta kurtka, co? Jaka dobra cena w ogóle. Czekajcie. A może z drugiej strony jest lusterko? Jest to z drugiej strony lusterko? Jest. To może to? O. Myślałam, że pani będzie przechodzić. Nie no, nic nie widać. Normalnie bym sobie dostawiła, ale nie chcę się rozbierać, nie? Także chyba nie. Witajcie, jesteśmy w Sinsayu. Ach, fajna jesteś, co? Nie mam gdzie tu się ustawić. W tym Sinsayu jestem pierwszy raz, wiecie? Nie ma tu innego lusterka. Misja lusterko przed nami. Szukamy lusterka. Są przymierzalnie, ale... A dobra, w sumie tu jest lusterko. Ach, jest lusterko. Jest jakaś odległość, więc może będzie mnie widać. Czekajcie. O, teraz widać coś? O. No, mierzyłabym to. Dobra, idź sobie do przymierzalni, bo tak to nic z tego nie będzie. Podoba mi się, wiecie. A co ja wzięłam za rozmiar? 42E, no to żeś sobie wzięła. No trudno, trudno, ale przymierzalnia jest wolna. Ach, dobra, to szybko korzystamy. Szybko, szybko. O. Siema. <laughs> Dawno cię w przymierzalni, babo, nie było. No dawno, dawno. Czekajcie, ja sobie tutaj zamknę. O. To będzie dzisiaj troszkę inaczej. I zdejmę sobie kurtkę, ale bluzy nie ściągam, bo pod bluzą nie mam nic, nie? <laughs> Czekajcie chwilę.
Aman haber tane bani tane bir tane canı yine öyle. Ula hero. Na. Kula.
Już tak założyłam sobie na tą bluzę. Kaptur będzie wystawał, no wystaje, ale to jest rozmiar 42. Dla mnie idealny. Ja lubię takie większe. Fajne są te kurtki, zobaczcie. Sypią się, no sypią się, wszystkie się sypią te futerka. Ale to nic, czekajcie. O, teraz. Znowu źle kręciłam, nie? O, fajna. I ona ma tak tutaj, można sobie ją złapać, o. Mhm. Nawet jak ją zapnę, ja tutaj trochę odstaję, nie? Dobra, musiałabym przymierzyć mniejszy rozmiar, ale to nic. Ale jakbym brała, to i tak większą, wiecie? Bo większe mi się bardziej podobają. O, nawet taka rozpięta, nie? Co myślicie? Rękawek taki. Dobra, babo, rozbieraj się, bo się za długo jarasz. Podoba mi się. No, przymierzę sobie mniejszy rozmiar, ale czekajcie, bo mi spodnie spadły. Ale to może za chwilę. Tak, lecimy na przegląd, chodźcie.
Już program.
Sobie ja mierzyłam 40, rozmiar 42, czyli XL-czka. Tak tylko do przypomnienia. Biorę swój plecak. I idziemy. No matko, świnta, znowu źle kręcę, nie? Już się podjarałam. <laughs> O ja w ogóle nie planowałam dzisiaj przegląd. Tak sobie przechodziłam, byłam coś załatwić. W galerii, babo boi załatwić, tak. I mówię, dobra, wejdziemy do sinsay, bo tu jeszcze nigdy nie byłam, wiecie? Nigdy, nigdy. Jestem pierwszy raz. Także chodźcie, przelecimy sobie troszkę. Ile to bucika nastawiali? Przechodzimy na bucik. No, przechodzimy, dobra. Tylko to odwieszę. Fajna jesteś, fajna jesteś. Do zmierzenia. Zmierzę sobie 40, bo chyba 38 będzie za mała. Gdzie to było? Aha, tam na początku. W ogóle jest jakaś oferta specjalna, minus 25%. Na damskie, męskie, spodnie jeansowe przy zakupie dwóch sztuk. Aha, jeansóweczka znowu na promce. No dobra. Oni często mają w Sinsayu te jeansóweczki. Tu jest emeczka. O, emeczka prezentuje się tak, dziewczyny. Dobra, i lecimy, co? Ten płaszczyk mierzyłam poprzednio w przeglądzie. Muszę sobie wrócić. O, jest fajny bucik, ale go pokazywałam chyba już, tak. 109 zł. Mhm. Sweterek, dobra, wszystko było, to nie chcemy. Było, babo, jedna. Jebotko, tak. Ale z guziczkiem. Aha, to taki rozpinany sweterek w sensie. 79 zł, ten jest w rozmiarze S. Fajny? Fajny, babo.
O, te spódnice pokazywałam jakiś czas temu. Jeszcze dostępne. Zobaczcie, jaka fajna cena, 29 zł. Płaszczyk. Pokazywałam chyba w poprzednim przeglądzie, chyba inny kolorek był. Tutaj taki, to jest taki melanż brązowy. No nie wiem, 159 zł. Ja mam problem z kolorami, dziewczyny. Okej. Mamy czapę, my chcemy czapę i rękawiczkę. O, czy lecimy po prostu tak po całości? No nie wiem. Tak sobie tylko zobaczymy, co to ta rękawiczka tu ma. Taki schowek. Na drobniaki. Ekstra, 35 zł. Fajna, co? No. Zobaczcie, na zameczek.
19,99 i nastrojowe świeczki już za 9,99.
No dobra, bo to pokażę jakieś jeszcze. O, tutaj z błyskiem. To są, aha, to są te podwójne, że można rękawiczkę, ewentualnie taka bez palcy. 25 zł, bardzo dobra cena. Były podobne też takie w Pepco jakiś czas temu. Kojarzycie? O, tylko w takim szarym kolorze. A te tutaj 19. No, fajna rękawiczka, co? Nawet o takie paseczki. Ile te pasaczku? Paseczek. 25 zł, 26. No to za darmo, za darmo, dziewczyny. Ewentualnie jeszcze taki paseczek w tej samej cenie. Co tu jeszcze jest takiego, żeby podnieść? Dwie klaczki za dyszkę, ale to chyba nie będziemy podnosić, nie? No i czarne. Podwójne za 19. No dwie dyszki trzeba liczyć, babeczki. Dwie dyszki. Tutaj mamy jakąś świąteczną koszulkę. O. Trzy dyszki. Jaki pompon, łopanie. <laughs> Tiririry, kogo tam posmarać po nosku. <laughs> Ewentualnie taka koszuleczka świąteczna. Fajny kolorek. Ile to? 15,99. Tanioszka, tanioszka, tanioszka. Jest jeszcze czerwona. Ach, może wyjmę tą czerwoną. Aha, do tego jeszcze mamy gacior. Patrzcie, jaki gacior w ogóle. Ile ty gacior? Czekajcie. Już wam podaję, ile gacior. Gacior. 49 zł. Serio, tak tanio? A, to jest ten Grinch, no dobra. To co, dostawimy do tego ciastka? Nie, ciastek to chyba nie będzie pasował, ale jest Grinch. Czekajcie. O. No, to mamy taką całą stolóweczkę, patrzcie, o. Świąteczną. Ile ta bluzeczka? Fajna, nie? Fajna jesteś, fajna jesteś, fajna, fajna. Ale jest też ciastek jak coś, już wam podaję cenę. Cena tego Grincha 30, a ciastek? Ciastek 13, nie, 16 babeczki, 16. Dobra, lecę dalej. Tutaj w ogóle, zobaczcie, jest brylant, nie? Ale my ten brylant już znamy, nie? Ale za mną chodzi ten brylant, wiecie? Także ja sobie tak podniosę. Nacieszę łoczko, 60 zł. I chyba sobie zabiorę do przymierzalni przymierzyć, ale to potem jak się rozłączymy.
Nie wiem, czy sobie to nie będzie to odpadać, nie? Tu się już jakaś dziurka zrobiła, no nie wiem. Ale podoba mi się, nie? No babo, nie na wieki taka bluza, tylko na chwilę. Jeden sezon. Tutaj mamy bluzy świąteczne. Ile te bluzy? Gdzie tu jest cena? Tu jest cena. Czekajcie, tak szybko, babo, szybko. No. Zobaczę, czy nie. 50 zł, o ja, mega tanio. Mega, mega. Fajna ta czerwona. Jeszcze takie są. I takie. A ta ile? Ale się wlazła. Babo w bluzę. 60 zł. 70. 70. No dobra, nie będę rozkładać, bo potem tego tak ładnie nie złożę. Ładny pasiaczek, ale te pasiaczki już pokazywałam, nie? One szybko się rozeszły w Sinsayu. Przypomnę tylko cena 60 zł. Która sobie strzeliła tego pasiaczka? Ja nie zdążyłam, ale w sumie, babo, możesz teraz sobie strzelić. Co to jest za rozmiar? Emeczka, no dobra, będziemy mierzyć. Dalej, lecimy dalej, lecimy. Te panie pokazywałam, tylko przypomnę cenę 50 zł. Czyli wszystkie bluzy tutaj, jak się patrzy, 50 zł. A przypomniało mi się, muszę sobie zabrać jakąś fajną białą bluzę. To pokazywałam, ale czy ja chcę tą, ona ma fajne plecy. Kojarzycie zapewne. Tu jest jakaś biała, to chodźcie sobie jeszcze podejrzymy. Przed chwilą to byłaś, no wiem, ale mi się przypomniało, że chciałabym białą, ale no ona nie jest biała, tylko z kwiotkiem, no to ja z kwiotkiem nie chcę. 50 zł. Dobra, to jeszcze sobie wrócimy. Zwyklaczki w różnych kolorach, tylko 3 dyszki. Tylko 3 dyszki, jak tanio. Wow. Dobra, przed chwilą pokazywałam wam te minióweczki czarne, a tutaj widzę, że wleciały jeszcze w takim ładnym, brązowym kolorze. O, to są właśnie te tutaj. Tanioszki za 3 dyszki, zobaczcie. Obie bym mierzyła. Ale dzisiaj jestem za bardzo grubo ubrana, wiecie. W ogóle nie planowałam tego przeglądu. 30 zł, tak, potwierdzam. Dalej, taka ładna bluzeczka, tylko 36 zł, serio, ale mega tanio. Dostaw se babo, nie, dzisiaj dziewczyny nie dostawiamy, bo nie mam czasu. Ale lecimy, co? Bo tak jestem ciekawa, co tu jeszcze mają. Mają ten zielony płaszczyk, zobaczcie. O, kolejna pozycja, którą chciałabym sobie przymierzyć. Ja mierzyłam z tego płaszczyka emeczkę, chciałam przymierzyć eskę, bo emeczka mi się wydawała za duża, ale chyba nie ma, wiecie? Nie ma, to nic. Ale przez internet można zamówić, także zrobimy sobie takie zakupy internetowe no i będziemy mierzyć przed lustrem u mnie, a co? Także szykuje się coś nowego z Sinsaya, będziemy sobie robić takie przeglądy, w sensie otwierać paczki, o. I mierzyć różne fajne rzeczy. 139 zł, jeszcze taki płaszczyk, o. Fajny. Pokazywałam ostatnio, ale to nie był ten. Czyli ten jest na mocnych nowościach. No fajny, babo, fajny. Pełna rozmiaróweczka dziewczyny, także spoko. Tutaj jakiś krótszy.
125 chyba, bo ja ślepa jestem, ale zaraz zerknę jeszcze raz. Nie, 129. Dziewczyny, sorry. <laughs> Nie mam okularów. Okej. Dobra. Ja tak na co dzień nie chodzę, muszę do czytania mieć, nie? 159 jeszcze taki płaszczyk. Też ładny, nie? Ewentualnie taki kolorek. No, no, no. Który ładniejszy? Nie wiem, nie wiem, ale babo przyspiesz, przyspiesz, dobra. O, to chyba ten tutaj pokazywałam, nie? Chyba tak. Ale może płaszcza nam starczy. Dobra, starczy. Idziemy na co? Na jakiś sweterek? Na kurteczkę. Idziemy na kurteczkę, chodźcie. Ale jeszcze zanim kurteczka, to patrzcie. Te płaszcze też są godne tego, aby je dostawić, przymierzyć, ale ja dzisiaj nie... A w sumie tu mam lusterko. Dostaw se, babo. Czekajcie. Ja się tutaj nie zmieszczę, nie? Chyba nie, ale może z drugiej strony. A może tu choć troszkę? Da radę? Będzie coś widać? Prawie nic. No, ale mierzyłby kto, nie, dziewczyny? No mierzyłby. Dobra, to może następnym razem. Fajny kapelusz widzę, że wleciał. Idziemy na ten kapelusz? Czekajcie. Przepraszam. Dziękuję. Już sobie zobaczymy ten kapelusz, co? Gdzie ten kapelusz? Aha, tutaj jest kapelusz. O, patrzcie. No, no, no. Ła. Babo. Wejście musi być. Na koniec, bo na koniec, ale zawsze musisz coś zrzucić. 19 zł, dwie dyszki. Ewentualnie widzicie ten połysk? Jak to się błyszczy i mieni. No dobra. Tutaj u góry mamy jakieś opaski, ale pokazywałam opaski jakiś czas temu. Może odjedź, babo, odjadę. O, widać? Wszystkie pokazywałam, to nie będziemy powtarzać. Kapelutki. Kapelutek 29. O, fajny, co? Tego bym mierzył. To mierzymy? Co to jest za rozmiar? Dobra, babo. Dostaw se, babo. Chodźcie, przymierzymy. Szukam takiego fajnego kapelusza, ale ja mam dzisiaj fryzurę. Nie, dobra. Chyba mi nie wejdzie, wiecie? Chociaż. No i lubię takie kapelusze właśnie, coś w tym stylu. I mi się podoba, ale chyba nie do tej fryzury dzisiejszej, wiecie? Dobra. Odwieszam i będę kończyć. Tylko czekajcie, wrócę chwilę, poprawię się, bo coś czuję, że się rozkopałam. Wszyscy babu dzisiaj kita wywiązała. O, dobra, idę. I tutaj mamy jakieś towarzystwo w dżinach, ale dżinów nie chcemy, nie? Nie, nie chcemy, ale jest... O, co to za jak taki ładny golfik. Myślałam, że to jest jebotka, ale to jest golfik za... Pokaż to się cena. 90 zł. Fajna, taka dłuższa, nie? Dobra, dostaw se, babo. Ostatnie, dziewczyny, ostatnie, bo już nie mam czasu. O, tutaj jest jeszcze Teddy. Tego też chciałam przymierzyć. Ale to się... Jest fajnych rzeczy do mierzenia, no. Tylko czasu brak. Fajna długość, nie? No. Co to jest za rozmiar?
Emeczka, czyli to jest taka wprost dla mnie. No dobra. Czekajcie, odwieszę i chodźcie jeszcze na chwilę na ten, patrzcie, zielony but w ogóle wleciał. Pokazywałam takie kremowe, nie? A tutaj taka zieleń, 129 zł. O, patrzcie tego płaszczyka tutaj. Czyli fajnie sinsay, to trzeba tu częściej wpadać, babo. No dobra, to sobie przyjdziemy. Jestem w dużej galerii. Tak nieplanowanie totalnie, jak mówiłam. Dobra, dostaw se, babo. Ostatnie dziewczyny. O, no, petarda. Fajne. Co myślicie? Ewentualnie jeszcze jest taki kolorek. Ten był w rozmiarze 44. Babo, co ty takie wielkie sobie zawsze bierzesz? Nie wiem, czy byś chciała przytyć? <laughs> Czekajcie. Tutaj jest rozmiar XL, wszystko XL, wielki mierzone, czyli może to fajnie wygląda, jak jest właśnie takie szerokie, wiecie? Dobra, będziemy mierzyć, ale to nie dzisiaj. Właśnie chyba sobie zamówię taką paczkę i sobie przymierzymy w domu. Co wy na to? Zobaczymy, babo, zobaczymy. Dużo gadasz, mało robisz, to się zgadza, dziewczyny. <laughs> Także nie wiem, czy tego nie wytnę, bo ona obiecuje, a potem się nie wywiąże. To też jest fajne, mega, mega. Czasowo mam, wiecie, mało czasu czasami. 99 zł, jak to każdy, babo, teraz. Dobra, jeszcze pokażę wam zapięte, o. I idź już. Dobra, idę, bo już mi dzwonią. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć! Taki smaczek na kolejny raz, patrzcie. Ach, fajne rzeczy, co? O, a tutaj w ogóle jest kurteczka z tego samego, co ten płaszczyk, który mi się mocno podobał. Kurteczka 99 zł. Petarda, petarda. Dobra, idziemy. <laughs> Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć, już to mówiłaś, babo. Wiem, ale chyba nie wyjdę, bo to też mi się podoba, wiecie? Dobra, idź, przypomnij tylko cenę. 89 zł. Jest jeszcze zielony. Ach. Idę, cześć.